A teraz o niezwykłej atrakcji w Sandomierzu. Od jutra zostaną otwarte dla zwiedzających podziemia katedry. W kryptach pochowani są biskupi i hierarchowie kapituły katedralnej. Spoczywają tu także mieszkańcy, którzy zginęli z rąk Tatarów w XIII wieku podczas oblężenia miasta. Ten podziemny cmentarz można odwiedzać tylko raz w roku, na początku listopada.
Katedra sandomierska posiada wiele tajemniczych i niezwykłych miejsc. Jednym z nich są podziemne katakumby.
Wyjątkowym faktycznie miejscem dla nas i miejscem przede wszystkim kultu są podziemia Bazyliki Katedralnej, gdzie są pochowani księża biskupi, przede wszystkim sługa Boży, ksiądz biskup Piotr Gołębiowski.
Biskup Gołębiowski jest kandydatem na ołtarze, trwa jego proces beatyfikacyjny. 2 listopada mija 29. rocznica jego śmierci. Podziemna nekropolia kryje prochy kilkunastu dostojników kościelnych chowanych tu od 1830 roku.
Ona zawiera jeszcze tajemnicę wieków przeszłych. Wiele istnień ludzkich tam ma swoje miejsce.
Bo w podziemiach spoczywają jeszcze szczątki sandomierzan pomordowanych przez Tatarów w XIII wieku. Stąd kaplica w katedrze nosi nazwę Błogosławionych Męczenników Sandomierskich.
Te podziemia będą otwarte od 1 listopada do 12 w tym roku, do rocznicy śmierci księdza biskupa Mariana Zimałka.
Niezwykłe katakumby otwarte są tylko raz w roku. Sandomierscy przewodnicy chcieliby je częściej udostępniać turystom.
Nasi przewodnicy mogliby przygotować takie wycieczki tematyczne, specjalistyczne dla osób szczególnie zainteresowanych właśnie nekropoliami sandomierskimi.
Na projektowanej trasie historycznych cmentarzy znajdzie się podziemna nekropolia sandomierskiej katedry.